Cześć, siemanko, jest ze mną dzisiaj Filipek.
Siemaneczko.
Jak po walce?
Spoko, jakby już zeszły ze mnie emocje, idę do swoich ludzi.
A zaskoczył cię jakoś Daro Lew, czy nie bardzo?
Ale coś tam, miałem, znaczy, zaskoczył, mam wrażenie, publiczność i tak dalej, ale wiedziałem, że on będzie zadawał jakieś ciosy, więc, więc mnie nie zaskoczyło, to bardziej bym się zaskoczył, jakby ich nie zadawał. Ale widzę, że publika jakby uważa, jest w szoku, że Daro tyle przewalczył, a ja mniej więcej wiedziałem, że on coś tam potrafi.
Znaczy każdy się spodziewał, że po pierwszym ciosie padnie, a tu jednak tak pięć czy sześć dostał.
Tak, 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 tak. Po prostu wydaje mi się, że w pewnym momencie już mu psycha siadła, kiedy, kiedy zauważył, że jego plan nie działa.
Okej, a y, powiedz mi, teraz będziesz walczył z Robertem Karasiem, tak?
Tak jest.
Na kolejnej gali, czy jeszcze później?
E, Na kolejnej gali.
A na ile masz kontrakt?
Mam kontrakt na dwie walki.
Okej. I myślisz, że Robert Karaś jest y, dla ciebie dużym wyzwaniem?
Bardzo dużym, ale uważam, że podołam temu wyzwaniu, ponieważ jestem zadaniowcem.
A nie boisz się trochę, że motorycznie cię może zjeść?
Nie, uważam, że on mnie nie zje motorycznie, natomiast uważam, że może mieć faktycznie lepszą kondycję ode mnie, ale kickboxing to nie jest triatlon tak naprawdę.
A jak się czujesz z tym, że K-popiary sprawiły, że nie byłeś pierwszy na Olisie?
<laughs> A ja mam takie podejście, że dobra muzyka obroni się sama, więc jakby i tak jestem mega zadowolony, że byłem drugi na tym Olisie.
No dobra, to dzięki wielkie.
Dzięki ci bardzo, hej.